Kupiłeś biurko stojące, a i tak cały czas siedzisz? <laughs> Myślałeś, że jak tylko kupisz to biurko, to od razu będziesz miał dużo więcej energii? Przekonajmy się, na ile takie biurko może w tym pomóc, jakie ja biurko używam, no i jakie są wady i zalety takiego typu biurka. Zapraszam. Jakie wady i zalety może mieć biurko stojące? No, najważniejszą zaletą standing deska jest to, że można zmieniać pozycję. No jest to oczywiste, ale większość osób przed zakupem standing deska myśli bardziej w kategoriach, że będzie mogło stać lub siedzieć. Nasze ciało nie lubi nudy i nie lubi statyki. To też sprawia, że jeżeli będziemy cały dzień siedzieć w jednej pozycji, no to na pewno będzie nas wszystko boleć. Więc fajnie wybrać sobie biurko stojące, które ma też możliwość zaprogramowania różnego rodzaju pozycji predefiniowanych. Dlatego, że wtedy w łatwy sposób będziemy przenosić się z pozycji siedzącej do stojącej lub wybierać inne pozycje. Ale nie jest to kluczowe, dlatego że każde biurko można po prostu podnieść trochę do góry, trochę w dół i zmienić pozycję siedzącą lub stojącą na inną. I największa zaleta biurka stojącego, czyli możliwość zmiany pozycji, ale nie tylko stojącej na siedzącą, tylko też możliwość zmiany pozycji siedzącej. Wiele osób uważa, że kupi sobie biurko stojące, bo to jest zdrowe i teraz będą stać zamiast siedzieć i już będą zdrowi. No nie jest to prawda, ponieważ stanie cały dzień wiąże się z różnymi przeciążeniami, które są inne od tych, które budujemy podczas siedzenia. Ale to nie znaczy, że jeżeli będziemy stać, to nie będziemy się spinać, bo oczywiście będziemy się spinać, tylko po prostu będziemy się spinać trochę w inny sposób. Więc jak już kupisz sobie takie biurko, albo jeżeli je masz, to ważne jest to, żeby zmieniać pozycję siedzącą z stojącej, albo stojącej z siedzącej, a nie być cały czas w jednej pozycji. Więc kupowanie biurka, żeby zastąpić ruch, to nie jest dobry pomysł. Po prostu biurko daje nam możliwość personalizacji i dostosowania pod siebie. Podzielę się z Tobą moją historią, jeśli chodzi właśnie o wybieranie standing desków. Ponieważ ja jestem osobą, która zwraca uwagę na bardzo dużo rzeczy. I wiele osób powiedziałoby, a to jest nieistotne, ale ja oczywiście zwrócę uwagę na to i na tamto. No i jako konsument nie sprawdziłem, co się raczej nie zdarza w moim przypadku, no ale nie sprawdziłem tego, jak i jakie biurko będzie najlepsze dla mnie. No i kupiłem po prostu zwykłe biurko z dwoma nogami i blatem.
No jakby wszystko ok. Tylko i większość biurek stojących jest takie. Tylko problem takiego biurka jest taki, że jeżeli mamy dwie nogi, podstawę i blat, no to jeżeli siedzimy, to jest ok. Ale jeżeli staniemy, no to nagle mamy duży blat. Ja akurat miałem blat 140 na 80, no to przy podniesionym biurku, jeżeli ja mam 1,80 m, no to biurko było w okolicach 110-107 cm, no to biurko się po prostu trzęsło. I jakby okej, można powiedzieć, mogłem kupić lepsze biurko. No niekoniecznie, bo ten model, który miałem, był bardzo wysoki, jeśli chodzi o biurka dwunożne oraz miał trzy kolumny. Tutaj właśnie widzisz, o co mi chodzi z tymi trzema kolumnami, no bo jeżeli mamy dwie kolumny, no to zazębienie tych kolumn sprawia, że biurko automatycznie będzie dużo mniej stabilne niż trzy kolumny, bo wtedy bardziej się to wszystko nam zazębia. Do tego było to biurko, które teoretycznie miało mieć lepszą stabilność. Jak podniosłem to biurko do moich ustawień, no to po prostu jak dotykałem w ten sposób, to teraz widzisz, coś się rusza. Ale nie jest to jakiś duży problem, ponieważ ten ruch jest minimalny. Nie mam filmiku, <laughs> jeśli chodzi o kwestię tamtego biurka, to tam było znacznie gorzej. Największy problem jest taki, że ja tutaj mam właśnie ramię do monitora. Te ramię tak samo, jeżeli zacząłem cokolwiek pisać, to wszystko się ruszało. Cały monitor się ruszał i no nie było to w żaden sposób komfortowe. <laughs> Więc większość czasu i tak siedziałem, ponieważ nie byłem w stanie na tym biurku pracować stojąc. No i oczywiście przeszukałem cały internet, żeby dowiedzieć się, jak można to biurko usztywnić. No, najlepiej sprawdziło się przesunięcie tego biurka maksymalnie do ściany. No tylko przesunięcie biurka maksymalnie do ściany sprawia, że żeby móc używać tego biurka, no to musiałem je odsunąć od ściany, podnieść i przesunąć do ściany. To jest pierwsza sprawa. A jak nie zrobiłem tego, no to automatycznie problem był dość znaczny. Kolejna sprawa to możliwość zamontowania na ścianie takich prowadnic. Drążyłem temat, no i znalazłem firmę taką jak Flexispot, która robi różnego rodzaju biurka. Robi biurka zwykłe, robi biurka stojące, robi też meble biurowe. Niestety największą wadą tej firmy to to, że jest to firma, która nie ma takich typowych salonów w Polsce. Oczywiście nie ma z tym jakiegoś większego problemu, bo normalnie wysyłka jest za darmo. W większości przypadków, przynajmniej ja nie płaciłem za przesyłkę. No i bez problemu można zwrócić towar, czy też wysłać na gwarancję. No ale jeżeli chcesz pójść do salonu Flexispot i zobaczyć, jak te biurka wyglądają, to niestety nie da się tego zrobić.
To jest pierwsza wada. Ale największą zaletą jest to, że oni posiadają w ofercie właśnie biurka o czterech nogach, połączonych razem ramą. No i jest to dla mnie kluczowe. Jak ja kupowałem, to Flexispot posiadało tylko jedno biurko z czterema nogami. Teraz już mają drugi model, który jest po prostu nie aż tak pancerny. Ja uznałem, że nie będę się denerwował, no i akurat były jakieś promocje, no i zamówiłem po prostu ten stelaż z blatem od firmy Flexispot, żeby spróbować, zobaczyć, czy to spełni moje oczekiwania i czy będę mógł na tym spokojnie, normalnie pracować. <laughs> No i jak się okazało, biurko jest świetne, naprawdę możliwość regulacji jest bardzo duża oraz praktycznie nie ma wstrząsów, mogę normalnie podnieść biurko i pisać, pracować stojąc i stabilność biurka jest na najwyższym poziomie. Jakby to kogoś interesowało, to to biurko nawet może udźwignąć do 300 kg, więc niektórzy ludzie stosują je nawet do jakichś warsztatów domowych, ale no nie jest to mój przypadek. No ale jeżeli masz jakiś komputer, który dużo waży i chcesz go podpiąć pod spód, czy nałożyć na biurko, nie może to być dla Ciebie ciekawe. Poniżej dam link do strony, będziesz mógł sobie zobaczyć pełne specyfikacje. To nie ma być wideo o tym, jakie to biurko ma specyfikacje, tylko o tym, że jest to biurko, które dla mnie się sprawdza przez to, że jest super stabilne, można na nim spokojnie pracować i nie denerwuje. I na razie jest niezawodne, mam je rok, zobaczymy jak dalej. Z tego co pamiętam, gwarancja jest na 10 lat. Kolejna sprawa, która jest kluczowa przy wyborze biurek stojących oraz ja też w tym biurku na to bardzo patrzyłem, to kwestia obniżenia blatu biurka do jakiego poziomu. Ponieważ większość ludzi nie zwraca na to uwagę, po prostu chce sobie kupić tani standing desk i ok. Nie mam z tym problemu, ale kwestia jest taka, że jeżeli jesteś wyższy, czyli masz powyżej 185-190 cm wzrostu, to zdecydowanie musisz zauważyć i zobaczyć, na ile to biurko się podnosi. Bo może się okazać, że biurko podnosi się na 120 cm, a Ty chciałbyś mieć je trochę wyżej. Ale nie aż tak ważne jest podnoszenie do góry, ale dużo ważniejsze jest opuszczanie biurka. Ponieważ wiele osób w ogóle na to nie zwraca uwagi, bo ma biurko zwykłe, klasyczne i myśli, że jak już kupi takie biurko, to dobrze dopasuje sobie pozycję. No tylko niestety niektóre biurka na przykład opuszczają się tylko do 72 cm.
I w większości przypadków będzie to ok. No ale każdy z nas ma inny stosunek tułowia do kończyn górnych, do kończyn dolnych. Nie bez powodu niektórzy ludzie mają predyspozycję do pływania albo wyciskania na klatkę. No i tak samo, jak sobie zauważysz, mogą dwie osoby obok siebie siedzieć, jedna wyższa od drugiej jak stoi, a jak siedzi, to ta druga jest wyższa od pierwszej. Może się okazać, że teoretycznie masz 1,80 m, a musisz mieć biurko ustawione niżej niż osoba, która ma 1,70 m. Przed kupieniem biurka na pewno warto pójść do jakiegoś salonu i zobaczyć sobie, na jakiej wysokości biurko jest dla Ciebie najlepsze. Lub <laughs> wziąć pod uwagę kwestię tego, że chcesz mieć większą swobodę i wziąć po prostu biurko, które ma większą możliwość dostosowania. Akurat to moje biurko ma przedział od 65 do 130 cm, więc nie wystarczy dla każdego. Można też zauważyć, czy biurko ma 3 przegłuby, czy 2. Te biurka, które mają 3 przegłuby, zazwyczaj są droższe i zazwyczaj mają większą swobodę ruchu. Jeśli chodzi o moje biurko, ja mam biurko Flexispot E7Q. No i mogę je serdecznie polecić. Główne zalety tego biurka to stabilność, wytrzymałość, możliwość dostosowania pod siebie, nie ma tutaj żadnych wstrząsów i jest to naprawdę solidne biurko. A jeśli chodzi o wady, no to na pewno muszę tutaj powiedzieć, że jest to drogie biurko. Ja je kupiłem po promocji, ale z tego co widzę teraz, te ceny poszły do góry, chociaż nawet jeżeli miałbym zapłacić taką cenę, to spokojnie byłoby to warte. I druga sprawa to dostępność, dlatego że nie możesz tego biurka zobaczyć w Polsce. Z tego co wiem, najbliższy salon jest w Niemczech. Jeżeli interesują Cię takie tematy i chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat postawy, na temat optymalizacji energii, na temat skutecznych treningów, subskrybuj kanał. A jeżeli masz jakieś pytania, napisz komentarz.